Kiedy mężczyzna nie daje z miłości e, kobiecie, to ona to czuje i ona wie, że to nie jest szczere, e, albo że w zamian musi coś dać, bo jest taka presja, czyli szczerość oznacza daję ci, ale nic od ciebie nie oczekuję. I wtedy, kiedy jest taki ruch szczery i dobry, naturalny, taki lekki, to wtedy my jako kobiety mamy o wiele więcej przestrzeni do dzielenia się sobą, do dawania siebie bez tego nacisku. A kiedy czujemy, że jest to dane bez nacis- z naciskiem pewnym, czyli ja ci daję, teraz ty mi masz dać, to w kobiecie wytwarza się taka blokada i jest to bardzo automatyczne, jest to bardzo naturalny ruch. I teraz bardzo często mężczyźni, którzy nie mają, są w braku, którzy nie potrafią zaopiekować się sami sobą, którzy nie mają swojego celu, swojej drogi, nie mają swoich jakichś marzeń, planów i oczekują, że kobieta ich poprowadzi ze wszystkim, że jakby ich nakarmi tym, w tym głodzie miłości, zaspokoi ich potrzeby seksualne albo w ogóle jakiekolwiek potrzeby, jakie one mają, no to wtedy, jakie mężczyzna właśnie ma, no to wtedy co się dzieje? No kobieta po prostu odsuwa się, woli być sama, woli być dla siebie, woli się sama sobą opiekować i być dla siebie, dlatego że niestety, ale my nie jesteśmy w stanie jako kobiety dawać, kiedy, kiedy po drugiej stronie nie ma tej pełni. My same musimy się napełnić i każdy musi, człowiek się sam napełnić, żeby móc się dzielić. Jeśli mężczyzna jest nienapełniony, nie ma kontaktu ze swoimi emocjami, ze swoją, nie ma tej takiej poczucia odpowiedzialności za swoje zachowania, czyny, za swoją drogę, no to zawsze co będzie się działo? Będzie zwrot kobiety ku sobie. A jeśli jest to kobieta, która jest świadoma, a często wiele kobiet jest po prostu umęczonych, bo chcą dawać, bo chcą tej miłości, bo chcą, żeby ten partner był i po prostu tracą urodę, tracą swoje marzenia, swoje plany, albo ciągną tego faceta, nie? Za, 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 jak za uszy w tym kierunku, w którym on wcale nie jest gotowy. Najlepiej jest wtedy, kiedy kobieta jednak zajmuje się sobą i inspiruje, ale też zachęca, jeśli mężczyzna upiera się, to zostawić i odejść. I najlepiej zaopiekować się sobą. Wtedy można naprawdę wzrastać, bo wtedy ta druga strona, ten mężczyzna też będzie musiał coś ze sobą zrobić. Będzie musiał, nie będzie musiał, chciał, nie chciał, to już jego w tym sprawa, a kobieta tutaj będzie mogła jakby znowu odzyskać swoją urodę, swoje piękno, swoją wartość, czuć swój kierunek. To jest cudowne i to jest piękne. I to jest właśnie właściwe. Dlatego nie, y, jeśli dajesz ze szczerego serca, to dobrze, bo wtedy dostaniesz po stokroć więcej.